Dzień dobry wszystkim. Powiem wam, że stała się rzecz, której nie spodziewałam się totalnie, ponieważ jest godzina 5:50. Ja miałam budzik ustawiony na 6:10 i wstałam sama 10 minut temu. I wiecie, ja nie żyję o tych godzinach, <laughs> więc ja wstałam i miałam takie... Zaspałam. Nie no, zaspałam, więc zerwałam się z łóżka, popędziłam po telefon i okazało się, że jest 5:40. Bo było tak jasno, że ja myślałam, że jest jakaś 7 co najmniej. A ja o 7 już muszę wychodzić z domu. A próbowałam położyć się z powrotem spać, ale nie mogę. I o dziwo, nawet nie jestem zaspana. W ogóle nie jestem zaspana. Jakby wyspałam się, to jest dziwne, bo naprawdę a spałam może nie mało, bo poszłam spać jakoś przed 23, ale jakby nie dużo też. Normalnie nie jestem w ogóle wyspana, kiedy tyle śpię. Nawet kiedy śpię więcej, nie jestem wyspana. A teraz jest źle. No, że po prostu sobie już wstanę, bo po co to przeciągać. Także będę miała 20 minut więcej i na spokojnie wszystko ogarnę. A tak w ogóle to cześć! Jeżeli mnie nie znacie, ja na imię Zuzia, jestem na kanał Zu i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj jest vlog z pierwszych dni szkoły stacjonarnej. Make-up time! Ogólnie to powiem Wam, że naprawdę nie jest źle. Jak mówiłam Wam rano, to jakimś dziwnym trafem się wyspałam. Nie wiem, czy to jest takie podekscytowanie może szkołą, czy coś w tym stylu, chociaż nie jestem jakoś super podekscytowana. Jestem przerażona według mnie, ale nie wiem w sumie, czemu sobie korektoruję poniżej nosa, bo i tak wszystko maseczka zdejmie, ale to nic. Ogólnie to czasowo jest ok, mogło być lepiej, ale jest ok, bo jest 6:48. Ja jeszcze nie wiem, o której mam wyjść, bo <laughs> ogólnie ja zawsze jeżdżę z moją koleżanką z klasy i ona mi po prostu powiedziała, że nie wie w sumie, o której mam być na przystanku, bo zapytałam się, o której się umawiamy. A ona powiedziała, że nie wie, że napisze mi, jak wyjdzie i żebym wtedy też wychodziła. Także tak się umówiłyśmy. Zgaduję, że będzie to trochę po 7. W sensie jakoś pewnie w okolicach 7, czyli za tak 10-15 minut powinnam wychodzić. Nie no, powinnam się wyrobić ogólnie, jakby wszystko już mam ogarnięte oprócz siebie. Więc muszę tylko właśnie skończyć makijaż, ubrać się i to tyle. A ogólnie wszystko sobie wyszykowałam wczoraj, w sensie outfit i tak dalej, wszystko mam wyjęte, nawet biżuterię sobie wyjęłam. Że to zostanie ze mną do końca roku, bo szykowanie rzeczy wieczorem, typu nawet plecak i tak dalej, i outfity, to naprawdę oszczędza sporo czasu rano i mogę na spokojniej bardziej się ogarniać.
Ogólnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o mój nastrój, to nie jest źle. W tym momencie nie jest źle, właśnie nie wiem, czy to podekscytowanie szkołą, czy co, ale naprawdę właśnie wyspałam się. Po prostu wczoraj jeszcze wieczorem zrobiłam sobie playlistę z takimi hitami jakby dla mnie, piosenkami, które po prostu uwielbiam i do których śpiewam na cały głos, tak naprawdę jakbym mogła, jakbym nikogo nie obudziła w przypadku, to po prostu śpiewam, podryguję i takie, zazwyczaj to są takie starsze, no starsze piosenki, które są takimi hitami, znaczy wiadomo, jest też parę nowszych, ale tak w większości to są takie jakieś hity Rihanny albo coś w tym biegu. Puściłam sobie tą playlistę i naprawdę humor mi się od razu poprawił. A, także na pewno będę to praktykować. Tylko rzęski i lecimy z outfitem, biżuterią i będę gotowa w sumie. Jeżeli chodzi o tego vloga, to będę nagrywać go na pewno dzisiaj, no wiadomo. I może jeszcze jutro go przeciągnę, myślę, że przeciągnę go na jutro, bo raczej nie będę miała jakoś super dużo materiału, no bo jednak jest szkoła. Jak jestem w domu, to mogę chociażby nagrać siebie na lekcji, ale jak jest szkoła, to ja tam mogę, może coś tam nagram na przerwie małego, ale wiecie, to też... Ja się boję nagrywać w szkole, w sensie jakby to jest dziwne, wyjąć telefon i nagrywać. Make-up done. Teraz na outfit, słuchajcie. Spodnie, top, kurtka jeansowa. Okej, that's the fit. Nie są chyba z Pull&Beara albo z Bershki. Mam bardzo duży bałagan na podłodze. Top jest z Vinted i kurtka też jest z Pull&Beara albo Bershki. Z którejś z tych dwóch. I teraz do tego biorę taki naszyjnik, który sama zrobiłam, słuchajcie, czekajcie. On wygląda tak, to jest taki naszyjnik z koralików. O, moim największym strachem jest to, że on się rozwali, ale nie powinien, bo ogólnie już go nosiłam. I nie powinien się rozwalić, więc... Także tak on wygląda. Bardzo mi się podoba. Jest jeden z moich ulubionych naszyjników, który zrobiłam. I do tego taki pierścionek, którego nie widać, z księżycem. Jup. Taki zwykły czarno-biały pierścionek z koralików, który też sama zrobiłam. Biżuteria. Kolczyki biorę takie wiszące. To są jedne z moich ulubionych kolczyków, bo są wiszące, ale są takie lekkie i jakby w ogóle ich nie czuję. A ja bardzo lubię wiszące kolczyki. I feel kinda cute. I wydaje mi się, że jest ok jak na pierwszy dzień szkoły. Także ja teraz pewnie porobię jakieś zdjęcia, wstawię jakieś story na Instagrama i lecimy do szkoły. <laughs> Wyszłam, słuchajcie, i ogólnie przy windzie zorientowałam się, że nie wzięłam tego piórnika. I wracałam szybko i pakowałam na szybko piórnik. Ale nie jest mi zimno. Także sukces dnia. I chcę przejść nielegalnie trochę, ale jadą auta. <laughs> Odezwę się do was później.
Byłam przed chwilą w paczkomacie odebrać paczkę i powiem Wam, że naprawdę moje plecy wysiadają. Ja jeszcze teraz nie mam dostępu do szafek przez ten tydzień, bo jestem w innym budynku niż normalnie, co jest dziwne bardzo, ale nieważne. I po prostu moje plecy wysiadają, bo mam naprawdę sporo tam książek. Jest jakaś tragedia. Ale w każdym razie wracam już do domu i tam oczywiście się do Was odezwę bardziej i powiem Wam trochę więcej a propos dzisiejszego dnia. Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, ja jak widzicie jestem w domku, a jest już godzina 17:42. Powiem Wam, że z tymi dojazdami, z tym wszystkim to naprawdę czas leci bardzo szybko. Za godzinkę muszę wchodzić z domu, bo mam tańce. I w tym momencie zabrałam się za montaż filmu, który miałam w ogóle w planach wstawić dzisiaj, ale no nie dam rady go wstawić dzisiaj, więc taki ostateczny termin to jutro, więc muszę go zmontować do jutra rana. Najwyżej mogę jeszcze jutro gdzieś tam rano pomontować, bo mam na drugą lekcję, więc mogę wstać o 6, tak jak dzisiaj, i przez godzinę jeszcze montować, ale chciałabym dzisiaj na pewno większość ogarnąć, żeby jutro już się tak z tym nie śpieszyć. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o moje odczucia co do szkoły, było okej. Było w sumie lepiej niż myślałam. Myślałam, że będzie gorzej, ale ogólnie no naprawdę było spoko. Żaden nauczyciel nie sprawdził zeszytu, żaden nauczyciel nie wystawił żadnej oceny, nic na luzie raczej. A dostałam tylko plusa z polskiego za aktywność. Ale z takich pozytywnych rzeczy, no to tam pogadałam sobie z dziewczynami w ogóle, więc nie było najgorzej. Nie wiem, czy będę się w ogóle do Was jeszcze dzisiaj odzywać, bo właśnie muszę się zabrać za montaż tego filmu, potem jadę na tańce, no i po tańcach, tańce mi się kończą o 21, więc pewnie wrócę do domu padnięta i pójdę spać prawie od razu. Także odezwę się do Was już jutro na spokojnie, więc do zobaczenia jutro. Dzień drugiej szkoły. Jest wtorek, godzina 6:37. Ja mam dzisiaj na 9, dlatego jestem jeszcze w łóżku. Normalnie wstaję o 7, ale wczoraj w ogóle nic nie ogarnęłam. Wróciłam z tańców strasznie późno i po prostu już nie miałam siły nic ogarniać. Pomontowałam film i poszłam spać. Nie dało rady nic ogarnąć. Jeszcze mam w ogóle straszny bałagan w pokoju. To jedno. Nawet się nie rozpakowałam z wczorajszego dnia, więc właśnie muszę wszystko to ogarnąć. Także uznałam, że wstanę te pół godziny wcześniej, żeby na spokojnie to zrobić. Jest godzina 7:44, ja już jestem ogarnięta, pomalowałam się, mam zapakowany plecak. Ogólnie mój outfit paruje się z taką moją kurteczką i boję się, że będzie mi za gorąco, ponieważ ogólnie ja właśnie nie mam teraz dostępu do szafki, więc staram się robić outfity, których częścią są kurtki, rzeczy, które ogólnie sprawią, że będzie mi ciepło, jak będę na dworze, i rzeczy, które nie sprawią, że będzie mi za gorąco, jak będę w środku. Także w tym momencie mój outfit jest cały na czarno, czarny golfik, czarne jeansy i ta kurteczka, i bardzo, bardzo mi się podoba. Jest taki casualowy, basicowy, ale jest coś. Ale dobierzmy sobie biżuterię, moi drodzy. Jeszcze wezmę sobie taki czarno-biały naszyjnik z koralików, który sama zrobiłam. I zastanawiam się, czy założyć dwa naszyjniki, bo ogólnie powiem wam, że ja nie umiem w takie różne rzeczy i nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać, ale spróbujemy. Drugi naszyjnik, żeby nie był koralikami, tylko po prostu taki zwykły, srebrny, bo nie mam innych kolorów naszyjników, bo nie lubię. Albo taki z planetą Ziemią, tego nie widać. Albo taki z gwiazdkami, ale wydaje mi się, że ten z planetą Ziemią będzie lepszy, bo ten z gwiazdkami po pierwsze jest trochę krótszy, więc mam wrażenie, że może się trochę kłócić z tym koralikowym, bo on jest taki krótki, a ten jest dłuższy, więc będzie akurat tak dalej. Może nie podoba mi się ten naszyjnik z koralikami tutaj jednak. Jest taki dziwny, nie wiem. Dobra, jeżeli chodzi o pierścionki, mam takie dwa, co mam z Shein, one do siebie dosyć mocno pasują. Alright, that's how it looks. Mamy plecak. Mam też dzisiaj WF. Proszę, żebyśmy poszli na jakiś spacer, a nie biegali. Proszę, proszę, proszę. Tyle, bo nagrywam wam pewnie jakieś ujęcia w szkole, ale na razie się z wami żegnam. Dzień dobry, wracam właśnie do domu. Miałam mieć dzisiaj do 15:10, jest w tym momencie 15:24, co oznacza, że nie miałam do 15:10. Mieliśmy ostatnią fizykę i nadal nie wiem, co się stało, ale po prostu pani nie przyszła. I po 15 minutach uznaliśmy wszyscy wspólnie, że nie będziemy tu siedzieć. <laughs> Jakby nie ma ani odwołania, ale no nie będziemy siedzieć do 15:10 sami w klasie, a jeżeli ona przyjdzie i zobaczy, że nikogo nie ma, to nie sądzimy, żeby stawiła nam jakąś nieobecność. Poza tym no, wyszliśmy dopiero po jakichś 15 minutach i ta lekcja jakby już się skończyła, nie dostałam ani żadnej nieobecności, ani żadnej wiadomości, więc wydaje mi się, że jej po prostu nie było i ktoś zapomniał o tym nas <laughs> poinformować. Dzień dobry moi kochani, ja już jestem w domku. Mam o 17 jeszcze angielski, ale mam go zdalnie, także na luzie z domku się połączę. Jeżeli chodzi o takie rzeczy szkolne, to w sumie na jutro nie mam nic takiego do roboty, ale muszę pouczyć się na sprawdzian z chemii, który mam w czwartek, bo w czwartek nie mam za bardzo czasu jak się pouczyć, więc pouczę się na ten sprawdzian. Na razie sobie trochę odpocznę, może coś poczytam, a potem zabieram się za chemię chyba. Dzień dobry, słuchajcie, odzywam się do Was później, bo jest jakoś 21:50.
Powiem Wam, że ja już nic, totalnie nic nie robiłam. Po prostu odczułam tą zmianę na szkołę stacjonarną dosyć negatywnie. Jestem strasznie tak wykończona i totalnie nic nie zrobiłam. A i odpoczywałam. Jutro mam zamiar wstać trochę wcześniej, żeby może rano coś porobić, bo wydaje mi się, że w tym momencie o wiele łatwiej mi przyjdzie robić coś rano niż po południu, bo naprawdę jestem wykończona. Chciałabym dzisiaj właśnie szybciej pójść spać, także zaraz lecę myć ząbki i tak dalej i już będę się szykować do spania, żeby się wyspać tak porządnie. I to tyle. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału, napiszcie mi, czy chcecie więcej szkolnych vlogów, dni ze szkoły i tak dalej. I do zobaczenia w kolejnym filmie już bardzo niedługo. Pa, pa.